Witajcie w takim, w takim e, pokazaniu moca. To jest mój pierwszy moc, to już idziemy do mocy. To jest taka plaza moja, zbudowana przeze mnie. Tu mamy takiego ludzika, co się opala na y, tym światełko. Tu mamy taką parasolkę, o, to jest parasolka. Um, ciasto, trzy kubeczki i tu czwarty jest i tu ten taki telefonik z Lego, ta, takiego, takiego Lego, mm, takiego, o, takiego, o. I teraz do drugiego, bo mamy tu takie rzeczy. Tu jest taki śmietnik. Taki śmietnik. I na przykład nie to, bo ja może tak to do jajów. Może nie tak można wrzucać nawet takie kanapki, które, które się nie pysznie. O, i tak to miałam z takiej gazetki takie. O, takie. A to z takiego tego, a to też tego zrobił ten telefonik i sto złotych. I na, moja figurka tak się prezentuje. To jest ubianko mam pilota, czerwone spodenki, dwa twarze. Jest uśmiechnięta, a potem taka ta. O, i tutaj jest takie wyjście, które można śmieciarka. I to są To są moje pozostałe. O! I taki ten. To jest joinetka do moca tego. To są moje inne figurki. O. To jest taka tatajca. To jest odwrotnie. O. I. I. Pa!